Tegoroczne Grand Prix Emilii-Romanii zostało odwołane ze względu na powódź, jaka dotknęła Reggio Emilia i okolice. Władze Formuły jeden doszły do wniosku, że nie ma sensu odwracać uwagi lokalnych służb od walki z żywiołem, który pochłonął życie już kilku osób. Ponadto warunki w padoku uniemożliwiały bezpieczne przemieszczanie się członków zespołów, kierowców czy fanów. Nie jest to jednak jedyny wyścig w historii Formuły jeden, który został odwołany z powodu czynników zewnętrznych. Witam na kanale Wszyscy Trzej, z tej strony Konrad i dziś omówimy sobie przypadki zawodów Królowej Motorsportu, które nigdy się nie odbyły. Zapraszam na trzeci odcinek Strefy D R S. Kryzys sueski to główna część konfliktu izraelsko-arabskiego, która miała miejsce na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Dotyczył on kanału Sueskiego, nad którym kontrolę chciały utrzymać Francja i Wielka Brytania. Aby zatrzymać kanał dla swoich wpływów, państwa te uciekły się do posłużenia się Izraelem, którego statki handlowe nie mogły z niego korzystać. Konflikt spowodował znaczny wzrost paliwa i inne trudności ekonomiczne, w związku z czym organizatorzy wyścigów w Belgii i Holandii poprosili zespoły o zaakceptowanie mniejszych stawek startowych na zawody w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Szefowie stajni nie zgodzili się jednak i oba Grand Prix zostały odwołane. Konsekwencją tego wydarzenia było uszczuplenie i tak krótkiego kalendarza do zaledwie sześciu rund, nie licząc niezaliczanego do klasyfikacji Indianapolis pięćset. Aby załatać dziurę po anulowaniu wyścigów w krajach Beneluxu, włodarze F jeden poprosili rządzących włoskiego miasta Pescara o zorganizowanie zawodów. Ci zgodzili się i cyrk F jeden zawitał na legendarny tor uformowany wśród wzgórz i wiosek niedaleko miasta, na którym ścigano się jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku. To był pierwszy w historii sportu przypadek, kiedy jeden kraj gościł dwa weekendy wyścigowe w jednym sezonie. Spa-Francorchamps to jeden z najpopularniejszych torów wyścigowych na świecie. Umieszczony wśród ardeńskich lasów obiekt jest znany ze swojej długości oraz ikonicznej sekcji szybkich zakrętów Eau Rouge i Raidillon. Obecna konfiguracja toru jest wymagająca nawet dla największych mistrzów kierownicy, jednak ponad pół wieku temu przyprawiał kierowców o dreszcze. Jego długość wynosiła aż czternaście kilometrów, a nitka toru przebiegała przez tereny zabudowane miasteczka Spa, nieogrodzone żadnymi barierami, a zaledwie belami siana. Dochodziło na nim do wielu śmiertelnych wypadków i świadomość tego miał świeżo uformowany Związek Kierowców Grand Prix z Sir Jackie Stewartem na czele. Trzykrotny mistrz świata zażądał poprawy bezpieczeństwa, co nie spotkało się z odzewem ze strony organizatorów wyścigu, którzy dumnie opowiadali się za klimatem i prestiżem, z jakim obnosi się wyścig w Belgii. To wystarczyło, by rozwścieczyć kierowców, którzy nie pojawili się na torze, a włodarze poinformowali o tym fakcie za pomocą krótkiego pisemnego powiadomienia. Denis Jenkinson, były dziennikarz motorsportowy, skrytykował obawy Jackiego Stewarta i spółki na łamach magazynu Motorsport. Nasi tak zwani kierowcy Grand Prix zajmują się robieniem na drutach, używając specjalnych igieł bez ostrych czubków. Przez pewnego małego Szkota, którego pobożne lamenty wyprały mózgi i podkopały naturalne instynkty niektórych młodych i niedoświadczonych nowicjuszy, usunął Grand Prix Belgii ze Spa-Francorchamps.
Finalnie do starej konfiguracji wprowadzono szykanę i Formuła jeden powróciła do Spa w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, jednak to był ostatni wyścig na czternastokilometrowym odcinku. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku Formuła jeden rozpoczęła proces amerykanizacji. Za pomocą wpływów i splendoru chciała popularnością dorównać NASCARowi czy serii kart. Perłą w koronie amerykańskich wojaży Berniego Ecclestone'a miał być wyścig w Nowym Jorku. Zawody rozgrywane w centrum miast były dla włodarzy sportu chlebem powszednim. Wyścig zaplanowano po raz pierwszy na dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Głównym założeniem projektu było zapewnienie piękna i czaru związanego z wyścigiem w Monte Carlo, połączonego z nowojorską atmosferą. Meadows Park, znany z goszczenia tenisowego U S Open, miał być miejscem, w którym miało się odbyć Grand Prix. No właśnie, miał być. W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku plany zostały odłożone na półkę co najmniej na rok przez protesty środowiskowe, groźby prawne i problemy z postanowieniami sponsorskimi oraz telewizyjnymi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym doszło do kolejnego niepowodzenia, kiedy wyścig kart w pobliskim Meadowlands nie zakończył się wielkim sukcesem. Ecclestone przez kolejne kilka lat trwał w pomyśle zorganizowania Grand Prix Nowego Jorku, po czym ostatecznie odpuścił. Przenieśmy się znów do Belgii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym nastąpił jedyny w historii przypadek odwołania weekendu wyścigowego, który trwał, choć teoretycznie mówiło się o jego przełożeniu. Wczesnym czerwcem miało odbyć się Grand Prix na zmodyfikowanym i znacznie skróconym torze Spa, na którym nałożono nową nawierzchnię, która miała zapewnić większą przyczepność podczas deszczu. Był jednak jeden problem. Asfalt został wylany zaledwie dwa tygodnie przed pierwszym treningiem i nie zdążył się zasklepić. W efekcie tego pojawiły się na nim pęknięcia, które jednak nie odstraszyły kierowców. W ciągu nocy naprawiono ubytki, lecz to tylko pogorszyło sprawę. W sobotę kierowcy wykręcali czasy, uwaga, dwadzieścia pięć sekund wolniejsze. Okazało się, że nawierzchnia została odnowiona także w miejscach, gdzie nie było na to w ogóle potrzeby, a sam Jenkinson pisał, że nie było najmniejszej szansy na to, by nowy asfalt ułożył się do tego czasu prawidłowo. Wyścig odwołano, organizatorzy zaś zostali ukarani grzywną. Od zarania dziejów oczywistym są negatywne skutki łączenia sportu z polityką. Obie dziedziny jednak są w dzisiejszych czasach niezwykle trudne do odseparowania, szczególnie gdy w grę wchodzą gigantyczne pieniądze rządu w zamian za promocję kraju. Nie inaczej było z Bahrajnem. Tor w Sakhir miał inaugurować sezon dwa tysiące jedenasty Formuły jeden trzynastego marca, ale w połowie poprzedniego miesiąca do kraju dotarły antyrządowe protesty i powstania w całej Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie, znane pod wspólną nazwą Arabskiej Wiosny. Kilku demonstrantów zostało zabitych, a ratownikom medycznym uniemożliwiono dotarcie do rannych. Nabil Rajab, wiceprezes Centrum Praw Człowieka w Bahrajnie, dał jasno do zrozumienia, że protestujący będą starali się wykorzystać międzynarodowy blask imprezy F jeden.
Po tygodniu niepokojów następca tronu Bahrajnu, Salman bin Hamad bin Isa Al-Khalifa, potwierdził nieuniknione odwołanie wyścigu. Toczyły się rozmowy o przesunięciu go na późniejszą część sezonu, ale zatłoczony kalendarz i niechęć zespołów sprawiły, że F jeden nie wróciło do Bahrajnu do dwa tysiące dwunastego roku. Rok dwa tysiące dwudziesty postawił świat do góry nogami. Wybuch najpoważniejszej od lat pandemii COVID dziewiętnaście dotknął wszystkie elementy życia codziennego, także i sport. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku miał się rozpocząć jubileuszowy siedemdziesiąty sezon Formuły jeden na torze Albert Park w Melbourne. W tym czasie koronawirus zaczął gwałtownie postępować i nikt nie był pewny, czy weekend wyścigowy dojdzie w ogóle do skutku. W tym czasie Grand Prix Chin zostało z góry odwołane. Niektórzy kierowcy byli przeciwni organizacji wyścigu w Australii, a na ich czele stał Lewis Hamilton, kwitując chęci Liberty Media jako szokujące, a później całość podsumował zdaniem: kasa jest władcą. Później nastąpiło nieuniknione. Pozytywny test na COVID w garażu McLarena i wśród innych osób w padoku, które samodzielnie nałożyły na siebie kwarantannę. Wiadomości te nadeszły dosyć późno, bo w czwartkowy wieczór tuż przed pierwszym treningiem. Zwołano spotkanie wszystkich zespołów, które trwało aż do wczesnych godzin porannych. Fanom pozostało czekać na oficjalne stanowisko, które nie nadchodziło. Mimo wiarygodnych przecieków z padoku, powrotu Kimiego Raikkonena i Sebastiana Vettela do domów, a także niestawienie się przez ekipę Renault na torze, kibice wciąż stali pod bramkami, nie wierząc w owe przecieki. Wreszcie nadszedł komunikat. Grand Prix Australii zostało odwołane, a sezon przesunięty w czasie o cztery miesiące. Kierowcy wrócili do ścigania w Austrii na Red Bull Ringu, a wyniki Grand Prix Styrii miały zdeterminować kolejny rok dominacji Mercedesa. Ciekawostką jest fakt, że w wyniku pandemii nigdy do skutku nie doszedł wyścig w Wietnamie na świeżo zbudowanym torze w Hanoi. Mógłbym tutaj jeszcze wspomnieć kolejne Grand Prix Belgii, tym razem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jednak oficjalnie wyścig miał miejsce, mimo że trwał ledwie trzy okrążenia. Wywołał on wielkie poruszenie i oburzenie fanów, którzy domagają się ścigania nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach deszczowych, jak jeszcze za dawnych czasów. Czy słusznie? Serce mówi tak. Rozum? Wszystko zależy od tego, jak kierowcy i zespoły się na to zapatrują. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i standardowo zapraszam do pozostawienia łapki w górę, jeśli ten odcinek oczywiście Wam się spodobał. Jeśli zaś chcecie być na bieżąco z pozostałymi produkcjami, polecam zasubskrybować nasz kanał. To tyle ode mnie, do usłyszenia.